Program Sanatorium Miłości, choć młodszy o kilka edycji od hitu T V P, Rolnik szuka żony, zgromadził wierną i liczna publiczność. Za nami piąta edycja, rozpoczął się nowy rok. Wielu fanów zadaje sobie jedno pytanie, kiedy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wystartuje sześć. Edycja Sanatorium Miłości. Znamy odpowiedź, o czym jest program Sanatorium Miłości. Niezwykły format telewizji polskiej, który cieszy się wielkim zainteresowaniem widzów, oglądalność każdej edycji sięga kilku milionów. Program jest również doceniany poza Polską. Pierwszą nagrodę otrzymał w Cannes podczas targów telewizyjnych M I P T V. Podczas prezentacji Eurodata T V Worldwide program uznano za jedną z najbardziej udanych premier telewizyjnych dwa tysiące dziewiętnastego roku. W każdej edycji do sanatorium przyjeżdża dwanaście samotnych, pochodzących z różnych zakątków Polski osób. Sześć kobiet i sześciu mężczyzn połączy pobyt w malowniczo położonym miejscu, w pierwszych dwóch edycjach był to Ustroń, w kolejnych dwóch – Polanica. Bohaterowie programu uczestniczą w rozmaitych aktywnościach fizycznych, wycieczkach oraz szczerych rozmowach z gospodynią programu. Na wszystkich czekają emocjonujące atrakcje, podnoszące kondycję fizyczną zabiegi oraz ekscytujące przygody. Podczas całego turnusu, dwunastką seniorów opiekuje się Marta Manowska, kiedy szósty sezon Sanatorium Miłości. Premiera ostatniej edycji miała miejsce w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zaś finał w marcu. Nic więc dziwnego, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku widzowie coraz częściej powtarzają jedno pytanie, kiedy obejrzą sześć sezon, zwłaszcza że jak zdradziła sama Marta Manowska, gospodyni show, został on już nagrany.
Jak udało się ustalić redakcji telemagazyn kropka p l u samego źródła, znana jest wstępna data emisji kolejnego sezonu. Niestety, przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać. Nowe odcinki, jak zdradza źródło w Telewizji Polskiej, widzowie obejrzą nie w drugiej połowie stycznia i nie w lutym, a dopiero w marcu.